No, mamy osiemnasta trzydzieści dwa. Jest Klakier ze mną i Niunia, a tam Piątek. O, zobaczcie. Oho. I co Piątek zrobi? Co Piątek zrobi? Na razie się czai. Klakiera chyba pogoni. No. Klakier zobaczył go. I co? Nie będzie gonitwy? Niunia tutaj. No, podprowadzę koty bliżej niego. Zobaczymy, czy, czy ruszy. O! Niunia chyba zobaczyła go. No, ucieka. Nie goni. Tutaj przysiadł. Co się stało? Czyżby klakier sporządniał? To mnie klakier Piątek sporządniał? Piątek nie chce ganiać kotów, a zawsze ganiał. Piątek nie chce kotów ganiać, a zawsze ganiał. Poleciał. Panie Tadziu, Piątek nie gania kotów. Prosiłem kiedyś, żeby pan porozmawiał z Piątkiem, żeby nie ganiał kotów. To domniemam, że to jest chyba przyczyna pańskiej perswazji. I Piątek wziął sobie to do serca. Tak, Piątek?
No, Niunia tam leży. Klakier nie wiem, gdzie się podział. A Piątek, o, ptaszki zobaczył. Ptaszki zobaczył. E, poleciały ptaszki. A to. Czaj się, czaj się. A ptaszki są. O. Tam za ścieżką. E, poleciały chyba. Czy gdzieś indziej tam. To są łowcy. A są ptaszki, są. Są ptaszki. Pod drzewem. Niunia przyszła. Klakier też. Aha. Czai się, czai się. O, daleko są. O, o, leci bliżej ptaszek. No i tutaj z tyłu ptaszki lecą. E, na ogon mu wlecą. Poleciał tam. Się zaczaić w krzakach. Pod tym, pod tym drzewkiem. A tutaj dwa szpaczki. Poleciały. Niunia. O, bus przyjechał, przywiózł kogoś. <clears throat> I gdzie jest? Hej! Pan Irek, kierowca busa. Idzie Piątek. Nie ma go tu. Ha. Gdzieś poleciał już. Nawet nie zauważyłem. Z panem Irkiem. A on poleciał gdzieś. Hm.
Tutaj może? Nie, nie ma. Nie ma. Niunia! Niunia, nia, chodź! Niunia! Nie chce Niunia. Tam poleciała. Chodź, Niunia, kicia! Niunia, nia, chodź! Nie, słucha, ale nie. Nie przyleci. Niunia! Siedzi tam. Siedzi Niunia. Siedzi Niunia, nasza kiciunia. No to starczy.